jedenastego września prezydent Puław powołał Puławską Radę Gospodarczą, która ma być głosem przedsiębiorców w Urzędzie Miasta. Dzięki temu przedstawicielom środowiska biznesowego będzie łatwiej nawiązać dialog z prezydentem i Urzędem Miasta. Również urzędnicy będą mogli skorzystać z wiedzy i doświadczenia członków Rady, którzy najlepiej znają potrzeby i realia funkcjonowania na puławskim rynku.
Puławska Rada Przedsiębiorców przy prezydencie myślę, że będzie doskonałą wymianą, platformą wymiany informacji między puławskimi przedsiębiorstwami a samorządem, bo to właśnie puławscy przedsiębiorcy wiedzą bardzo dobrze, czego im potrzeba, czego trzeba dla rozwoju naszego miasta, jakie mają potrzeby, jaki mają potencjał i jakie są też trudności właśnie tutaj w naszym mieście, w ich tutaj funkcjonowaniu. Rada Gospodarcza będzie pełnić funkcję doradczą dla prezydenta miasta, czyli dla mnie, dla samorządu, dla urzędników. Będą to cykliczne spotkania przedsiębiorców z prezydentem, z, z urzędnikami, z kierownikami działów, gdzie będzie właśnie ta wymiana, wspólna wymiana informacji, doświadczeń. Znalazło się w tej chwili w niej dwadzieścia cztery osoby, w tym dziewiętnastu przedsiębiorców.
Mamy nadzieję, że będziemy takim ciałem doradczym, które dzięki swoim doświadczeniom, dzięki potencjałowi, który mamy w swoich firmach, będziemy mogli wspomóc pana prezydenta w działaniach i sprawić, żeby nasze miasto Puławy się jeszcze lepiej rozwijało. Mamy taką nadzieję, że ten nasz głos jako przedsiębiorców będzie bardziej słyszalny w mieście poprzez skrócenie tej drogi administracyjnej, administracyjno-samorządowej do pana prezydenta, że pan prezydent nas jako przedsiębiorców będzie chciał częściej słuchać i że te nasze prośby, problemy i nawet, mam nadzieję, czasem zażalenia będą rozwiązywane jeszcze szybciej niż w tej chwili.
Oprócz dziewiętnastu przedstawicieli firm w Puławskiej Radzie Gospodarczej znaleźli się wiceprezydent miasta Paweł Szabłowski oraz kierownicy Wydziałów Rozwoju Miasta, Planowania Przestrzennego oraz Kultury, Promocji i Komunikacji Społecznej Urzędu Miasta w Puławach.